Jasio miał słabe oceny. Zaniepokojona mama mówi więc do taty. Porozmawiaj z Jasiem po męsku. Zobacz jego oceny. Przemów mu wreszcie do rozumu. Ojciec pomyślał, wziął flachę i puka do Jasia. Mogę wejść? Wejdź, tato. Przyszedłem pogadać. Dziabniemy po kieliszku? Popili troszeczkę. Może zapalimy? Pyta ojciec. Jasiu zdziwiony się zgadza. Po jakimś czasie ojciec pyta. No to co, Jasiu, może jakiś wierszyk obejrzymy? I wyjmuje z rękawa po nosy. Oglądają, a Jasio zaczerwieniony pyta go. Tata, a kto ma takie dziewczyny? No prymusi, synu, tylko prymusi.